Ukazał się szybownik skrzydlaty, orędownik przestrzeni ludzkich dusz. Ramieniem ogarniając stworzenie boskiego istnienia człowieka. Stoję na krawędzi. Widzę przechodzących w dole ludzi. Między prawdą a fałszem wieczysta więź z Bogiem została skalana. 200 decybeli huczy mi w uszach! Skacz! Skacz! Tuż obok przysiadł dziwno piękny ptak. Kim jesteś?
Aniołem, stróżem twym, pełnomocnikiem przeznaczenia. Chcesz skoczyć tak bez skrzydeł? Możesz wziąć moje.
Czy wtedy będę aniołem?
Anielskim możesz być, alchemią wdzięczności, prawdziwą miłością, bez roszczeń.
A jaka jest radość pokochać siebie od pierwszego wejrzenia? Podasz jakiś przykład? Ba. Chociażby... Nie pamiętam, kiedy to tańczyłem walca. A czy ty pamiętasz? Wiesz, jak to jest?
Wiem.
Tam, da, da, dam, Da, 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 da. Nie pamiętam, czy potrafię jeszcze. Wspomnień czar przygasił bóle. Madame? Spróbuję. Zapraszam. Hulaszczym pragnieniem w tan kołować. Balnocek. Ludzki tłum. Gala smokingów. Sukien szykowny krój. Och, surdut, och, żupan. Tudzież inne przyodziewek dostojnie skrojony. Promieniem nocy. Ach, blasku świec.
Szostakowiczem.
Pyłem srebrzystym, barwnym korowodem. Spójrz, piękne fryzury, lśniące marmury. Stop! Kim ty jesteś? Czarownicą? Wiedźmą może?
Szatanicą, jeśli tobie to pomoże.
<laughs> Co mi zrobisz, pani włóczęgów? Serce rozrywasz na dwoje? A cóż tam? To nieważne! Bez znaczenia! Dawać mi tą rumbę, czaczę, ale skaczę, ale skaczę! Ale heca, coś takiego! Tańczyć mogę na bosaka! Ale draka, ale draka!
Ale draka!
<laughs> Ale draka! Do upadłego! Coś takiego! W skroniach bije, serce wali. A cóż tam? Niech to życie mnie powali.
Skołowany nieco jestem. Wspomnień czar bolesny bywa. Nie zatrzymam czasu, który z dłoni umyka, zostawiając ślady na piasku. Moja lokalizacja porankiem zasnute marzenia. A zanim zacznę,
We śnie.
magia czarów jest tam,
Krain odkrycie.
gdy zaczynam wierzyć. Tyle dałem i dać wiele mogę, a zwyczajnie, patrząc na świat malowany, na spadające kasztany, na zwisające winogron girlandy, powiedz i tak cicho, najciszej jak można zarazem.
Jak kochać można?
Nikt nie wie. I ja również. Kiedy nadejdzie i pójdzie, kiedy.
A tak zwyczajnie.
Zwyczajny. Przywrócić pamięć nieistniejącego już motyla? Fragmentem fleszu z przeszłości, zauroczonym jeszcze barwami lata, skrawkiem jesieni, oddalony z życia jak zwolna opadający liść. Przed bramą marzeń zauważyłem napis Wstąp.
Wstąp?
To taki tytuł poranka. Przywitać się chciałem, umknęła mi brzoza, sosen kilka po drodze, szum wierzb chopinowskich, lecz być może ta miłości odrobina ciepłem poranka pozostanie.
Bażanci śpiew nie obok, lecz w tobie.
We mnie?
I w tobie.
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 W tobie.
I w tobie.
W tobie.
I w tobie. I w tobie. I w tobie. I w tobie. Wyobraźcie sobie taką niespodziankę. Taki dekalog wewnętrzny. Zauroczyłem się przechadzką po przestworzach. Co za tym idzie, pojawiły się emocje, uczucia. Taka przynależność do własnego ego. Co za tym idzie, nastąpiła erupcja myśli, które przeistoczyły się w czyny. A te mają swoją konsekwencję. Konsekwencją bycia tu i teraz, w spotkaniu z Państwem, jest ta odrobina tych właśnie gali uczuć i emocji. Leszek Marian Lesz Sobolewski. PS. Żyj i poczuj, że żyjesz. Galerią światła i cienia. I w podziękowaniu wdzięczności za życie i umieranie. Moja droga pani, mój drogi panie, moja droga pani, mój drogi panie, moja droga pani, mój drogi panie.